Siema. Mamy święta wielkanocne, w związku z czym ilość pochłanianych przez nas jajec wywaliło w kosmos. Poza gotowanymi i czekoladowymi są jeszcze inne, samochodowe. Pojęciem easter egga, czyli świątecznego jaja, określamy jakąś wiadomość, obraz lub funkcję, które zostały gdzieś umieszczone przez producenta, projektanta czy innego twórcę, a niekoniecznie musiały się tam znaleźć i stanowią swoistą niespodziankę dla właściciela lub użytkownika.
Surprise, motherfucker.
Właśnie takich samochodowych świątecznych jajec poszukamy dzisiaj. Kupujecie Opla, otwieracie schowek, a tam rekin. W sensie nieprawdziwy, ale jednak. Nie jest to spowodowane miłością projektantów do wspaniałego utworu Baby Shark,
Baby shark, baby shark.
ale dziełem przypadku. Pewnego dnia w dwa tysiące czwartym roku projektant nowej Corsy musiał narysować zewnętrzną ścianę schowka. Musi ona zapewniać stabilność w momencie, w którym schowek jest otwarty, co robi się poprzez dodanie poprzecznych przetłoczeń. W trakcie wstępnego szkicowania owego elementu, jednego niedzielnego popołudnia, obok projektanta przeszedł jego syn i zapytał: dlaczego nie narysujesz rekina? Zespołowi projektowemu bardzo spodobał się ten pomysł i od dwa tysiące czwartego w każdym modelu znajduje się przynajmniej jeden ukryty rekin. Już niekoniecznie w schowku. Jeżeli posiadacie Opla, to zamiast szukać jajek możecie poszukać rekinów. Charakterystyczny grill Willisa Jeepa kojarzą chyba wszyscy. Na przestrzeni lat Jeep wypuszczał nowe modele i wersje swoich terenówek i S U Vów. Jednak w różnych formach rozpoznawalny front nadal był obecny. Często nawet tam, gdzie niewielu by się go spodziewało. No bo kto szukałby czegoś takiego w reflektorach Grand Cherokee z dwa tysiące jedenastego? Wrangler oraz Gladiator również mają taki grill. I nie, nie chodzi mi o ten faktyczny grill, ale o ten przy przednich wycieraczkach. Na przednich szybach wielu modeli Jeepów można znaleźć również małego Willisa Jeepa podjeżdżającego pod górkę. A jakbyście chcieli dowiedzieć się więcej o kulturze i zwyczajach związanych z Jeepami, to gdzieś na ekranie i w opisie macie nasz film. Mazda R X osiem, czyli jedyny samochód spalający tyle samo oleju co benzyny, również znajduje się na naszej liście. Rotor z silnika Wankla, obecnego pod maską, został mniej lub bardziej dyskretnie umieszczony w różnych częściach tego wspaniałego samochodu, między innymi na fotelach oraz gałce zmiany biegów. Mały rotor jest umieszczony też w reflektorze. Co jest z tymi reflektorami, że wszyscy coś tam wsadzają?
Nie wiem.
W każdym razie R X osiem wyposażona jest również w Suicide Doorsy, o czym z jakiegoś dziwnego powodu nie wiedziałem do teraz. Pozostając przy silnikach Wankla. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych samochodów wyścigowych na świecie jest zdecydowanie model siedem osiem siedem B, który wygrał dwudziestoczterogodzinny wyścig Le Mans. Dźwięk niczym V dziesięć z Formuły jeden i zielono-pomarańczowe malowanie.
Bardzo niezgrabnie łączy się to nam z Mazdą dwa w specjalnej edycji Sunlit Citrus. Z zewnątrz wygląda jak typowy samochód miejski i nie wyróżnia się niczym konkretnym. Jednak w środku jest jeden element, który może przypominać nam o malowaniu siedem osiem siedem B. Złoty pasek na fotelach przypomina wzorem malowanie legendarnej wyścigówki, a przynajmniej niektórzy dziennikarze uważają, że przypomina, bo ten konkretny specjalny model został wypuszczony na rynek trzydzieści lat i jeden dzień po wygranej siedem osiem siedem B w Le Mans. Mazda tej teorii oficjalnie nie potwierdziła. Osobiście wydaje mi się to trochę naciągane, ale może się mylę. Marka pod przewodnictwem Elona Muska znana jest z różnych nietypowych funkcji w swoich samochodach. Przykładem może być tryb psa, który pozwala nam zostawić kudłacza w środku w komfortowej, bezpiecznej temperaturze. Na wielkim ekranie wyświetli się wtedy informacja, że klimatyzacja działa oraz ile stopni jest w środku, aby zakłopotani przechodnie nie wybili nam szyby w celu ratowania zwierzaka. Funkcja ta została wprowadzona po pytaniu jednego z użytkowników Twittera. Elon stwierdził, że to dobry pomysł, a funkcja pojawiła się w jednej z aktualizacji oprogramowania samochodu. Kolejnym trybem, o wiele bardziej przydatnym, jest tryb pierda. Nie, nie przysłyszeliście się. Tryb pierda. Możecie ustawić sobie dźwięk pierda, na przykład przy używaniu kierunkowskazu, żeby zrobić kogoś w jajo.
So we're gonna go right, Molly. Take that off.
W modelu trzy natomiast montowana była magnetyczna pokrywa w konsoli centralnej, która wymagała delikatnego zamknięcia. Jeżeli zrobiliście to za mocno kilka razy i pokrywa nadal nie była zamknięta, to wasza Tesla wyświetlała na ekranie, że macie to zrobić delikatnie. Łatwiej było im połączyć czujnik z komputerem pokładowym, który wyświetla informację, że źle zamykacie pokrywę, niż zrobić pokrywę, która po prostu zamknie się za pierwszym razem. Cytując jednego z użytkowników, pomyślałem, że to całkiem zabawne, że samochód delikatnie mnie karci, żebym nie był takim jebanym szympansem. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego i samych dobrych jajec. I wpadajcie na Discorda, jak macie ochotę. Nara.